Się zapyta, to ja powiem, że moja odpowiedź to jest.
Przepraszam, co według pana znaczy kod Towarzyskiego Układu Smakoszy Kulinarnych? Kogo tam pan widzi w tym?
No to wszystkich, co byli tam uczestników.
Sowa i przyjaciel.
Sowa i przyjaciele, tak.
No a teraz walczą o demokrację.
Tak.
Jak jed, jedli śniadanka i kolację powyżej tysiąca złotych i zamawiali drogie wina i palili cygara, tak?
Tak, rurki, tak.
A, a przeciętny obywatel zarabia tysiąc trzysta złotych i nie ma z czego żyć.
I to nie każdy. I to nie każdy.
No. I według nich jest zburzona demokracja, bo im ktoś odcina koryto.
Tak.
Także walczą dalej o koryto.
Tylko. Nie o nic więcej.
Zresztą było widać to, kto tu był.
A pani? Co na ten temat powie? Ile w tym wszystkim jest demokracji?
Nie w tym, nie w tym towarzystwie.
Sowa i przyjaciele.
To
Najlepsze towarzystwo. Sowa i przyjaciele. Najlepsze towarzystwo. Towarzystwo, towarzyski układ smakoszy kulinarnych. Sowa i przyjaciele się kłaniają.
Ale pan musiał się wysilić.
piętnaście minut to mi zajęło.
Ale pan musiał się wysilić.
Zrobić oczywiście. Ja, ja wie pan co, byłem pięć lat temu pod pałacem, jak była trzecia, trzeci miesiąc katastrofy smoleńskiej, jak ja była nagonka mediów, nie wytrzymałem nerwowo.
No ja. No. Ale to ja wiem, bo ja tam też byłem.
Piotrek, wyłącz muzykę.
Dostałem gazem szóstego czy trzeciego sierpnia.
To ja byłem w lipcu, dziesiątego lipca, tak? Trzeci, trzeci miesiąc był. No. Zrobiłem taki transparent. Jak pan wejdzie na internet, jest, ale pan go nie odczyta. Wywiad ze mną robiła dziennikarka, tam co, taka stała co jest. I, a, a miałem treści, taki transparent zrobiłem. I, świętej pamięci Lechu Kaczyński, byś wielkim Polakiem, wielkim patriotą. Ten, kto ciebie kpił, poniżał, drwił, ubliżał, niegodzien jest najwyższego urzędu Rzeczypospolitej Polskiej, ani dziś, ani jutro, ani nigdy. Napisałem ten transparent i, i byłem w, trzeci, w trzecią miesięcznicę i byłem jeszcze później w dzień zaprzysiężenia. Byłem trzy, cztery godziny, a, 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 w, a w trzeci miesiąc to ja poszedłem to od godziny osiemnastej do szóstej rano. W rewo musieli przeganiać i policję wzywali i, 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 i straż ta, ten Urząd Ochrony Boru stałem i nie odeszłem. A za jakieś trzy miesiące to miałem założony podsłuch i, i, tych, i zboru na, na wywiady przyjechałem.